Gracjan Szadziński na charytatywnym meczu Fundacji Cancer Fighters. Dzisiaj w roli gościa nie grasz.
No niestety nie mogę, kontuzje jeszcze nie pozwalają na mecz, ale jeżeli mogę pomóc, no to przyjechałem chociaż tam potowarzyszyć po prostu chłopakom tutaj.
Odnośnie właśnie meczu dużo zawodników się spotyka i ogólnie poza tym, że jest to charytatywny mecz, to także jednoczy środowisko MMA.
No oczywiście, że tak, no jakby nie patrz tutaj, może i jest sportowa rywalizacja, ale wszyscy się śmieją, biegają i tak dalej, grają sobie, no to moim zdaniem to jest jak najbardziej pozytywne spotkania. Poza tym fajne jest też w tym wszystkim to, że na przykład dużo ludzi, zawodników ma jako błazną do bycia. Fajne jest też to, że my robimy to totalnie bezinteresownie, znaczy no ja nie mogę, nie gram akurat, nie, ale zawodnicy robią to totalnie bezinteresownie, pomagają chłopakom, którzy potrzebują naprawdę pomocy i fajne jest to, że można coś z siebie dać komuś po prostu, nie, to jest fajne tak dla mnie.
Okej, odnośnie świata MMA, jak sądzisz, czy Marian, twój były rywal, powinien już walczyć o pas?
No myślę, że to jest naturalne zestawienie, bo wcześniej to był taki jakby nieoficjalny eliminator do walki o pas, no i jeżeli on teraz wygrał, no to niech się pnie do góry, fajnie by było, jakby zobaczył ktoś, z kim przegrałem, że zaszedł daleko, nie? To troszkę mi się tak jakby w swojej głowie usprawiedliwił, że jednak przegrałem z kimś, to walczy o pas i z kimś to może ten pas zdobędzie, zobaczymy, chociaż no wiadomo, to jest sport, to jest MMA, tutaj się wszystko może zdarzyć.
A jak myślisz, z kim powinien zawalczyć?
No myślę, że z Normanem, skoro tutaj Gamrot już zwakował pasy, no to myślę, że z Normanem, to było
Właśnie powiem ci, że przed chwilą z Grzegorzem Szelakowskim robiłem wywiad i to samo powiedział.
No tak właśnie, no to jest takie naturalne zestawienie, no Norman jest bardzo wysoko notowany, no można go lubić, można go nie lubić. Moim zdaniem ten show, który on robi, jest taki bardzo pozytywny, no bo jakby nie patrzeć, gdzieś nie powie Norman, każdy kojarzy, tak? I prócz tego, że on robi show, jest niesamowicie solidnym zawodnikiem, nie? No mimo wszystko jest naprawdę bardzo dobry zawodnik i myślę, że taka walka miałaby jak największy sens.
Decyzję Mateusza Gamrota o zwakowaniu dwóch pasów, jak byś skomentował?
Musimy znać, no wiadomo, znam Mateusza, ale musimy go znać tak jakby osobiście, wiedzieć tak naprawdę, co na tej decyzji zaważyło najbardziej, no bo ciężko mi się jest wypowiadać na przykład, no i każdy ma inne podejście, każdy ma swoje ważniejsze priorytety w życiu, może dla niego teraz dziecko jest ważniejsze, może dla niego jest, nie wiem, życie jakieś tam osobiste ważniejsze, może ma kontuzję, o których nie chcę mówić. Nie wiem, dlaczego ciężko mi jest się wypowiedzieć, ja na pewno jestem taki, że ja po prostu, no, ja żyję tym sportem, ja żyję albo tą walką, którą będzie, albo w tym przypadku tą, która teraz była, no. Nie, może on po prostu ma jakieś tam inne swoje podejście, no trzeba tą decyzję uszanować. Nie wiem, ja po prostu będę walczył, ile się będzie dało, no on, no nie wiem, no może ma ważniejsze jakieś priorytety, może chce w jiu-jitsu postartować, może nie wiem, może po prostu jakiś tam, nie wiem, osobisty problem ma, może jakiś osobisty powód, nie wiem.
A kiedy możemy się spodziewać twojego powrotu?
Ogólnie teraz pojechałem na... Miałem mieć operację, pojechałem na tą operację, bo wiadomo, no nie mogę pewnych treningów robić, ogólnie każdy trening, który teraz robię, to tak troszkę idzie w drugą stronę, no bo ja się dobijam tymi treningami, bo jeszcze nie mogę. I pojechałem na jedną operację, ale lekarz jeden powiedział mi, że on nie ma takich narzędzi, żeby wejść tak głęboko w kolano i nie ma tej operacji, miesiąc straciłem. Ale teraz będzie, w tym tygodniu, w poniedziałek mam już wiedzieć, co będzie z kolejną operacją. Jeżeli będzie, no to chciałbym wrócić jak najszybciej. Tam dla mnie nieważne są te wakacje i ja i tak jestem chyba stworzony do bycia na sali i chciałbym trenować. Więc no myślę, że przy dobrych wiatrach na galę w Gorzowie mnie poskładają, bo jeszcze się okazało, że tam przepuklinę mam na plecach. No zobaczymy, co to będzie, nie? No chciałbym po prostu się złożyć jak najszybciej, ale to nie tylko ode mnie zależne.
A śledzisz ogólnie wydarzenia w MMA? Tak w Polsce co się dzieje?
Śledzę, wiadomo, nie wszystkie gale, nie wszystkie zawodnicy, bo są tacy, którzy, na przykład dla mnie zawodnik powinien budzić jakiś tam autorytet i w ogóle nie będę nazwisk wymieniał, na przykład dla mnie ktoś to ma więcej tam followersów, czy tam tych lajków na tych Instagramach, no to dla mnie to nie jest zawodnik tak, no zobaczę, czy on tam wygra, czy nie przegra tam, ale to tak mniej mnie interesuje, no interesuje się, ale ogólnie nie wszystkimi i nie wszystkimi galami.
To czyli Fame MMA nie oglądasz, a gala ostatnio była FFF, oglądałeś?
Oglądałem i ogólnie, jak ma się wypowiedzieć taką moją jakby realną ocenę, no to jest taki troszkę paradoks na tych galach i tak dalej, bo niedługo będzie tak, że ci zawodnicy prawdziwi, wojownicy z krwi i kości, którzy po cichu trenują na salach i chcą się wybić i uważają, że sukces powinien zrobić hałas, im się to znudzi po prostu, oni nie będą chcieli walczyć, no bo nie ma o co, on dostaje, nie wiem, 1000 złotych za walkę gdzieś tam do którejś szkołą 2 miesiące, stał na bramkach i nie wiem, trzymał dietę i w ogóle wszystko, a taki ktoś to ma tam followers na Instagramie, bo na przykład, bo nie wiem, bo komuś tam pisał komentarze, albo lubił, a inni mu odlubiali. No to dla mnie to takie troszkę słabe jest, ale trzeba też patrzeć na tą drugą stronę, bo jakby nie patrzeć, to tak, i jakby kibice tego nie chcieli, no to by tego nie było.
Przyciągają kibiców.
To trzeba patrzeć na to, co kibice chcą. Jeżeli kibice to chcą, to to będzie. No i to akurat jest, no bo po prostu kibice to chcą. Gdyby to się nie sprzedawało, gdyby mimo tego, że to krytykują, nie oglądaliby tego, no to i gdyby to krytykowali i nie oglądali, no to rozumiem, to by nie było tego, ale po prostu trzeba robić to, na co jest po prostu popyt i tyle, nie?
Dokładnie. Okej, Gracjan, z mojej strony to wszystko, dziękuję.
<laughs> Nie ma za co, pozdrawiam wszystkich.